Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Jacek Kusa i w ramach trzeciej ogólnopolskiej konferencji dla pacjentów z wrodzonymi wadami serca i ich rodzin mam przyjemność zaprezentowania Państwu wykładu, czy dzieci zawsze chorują na COVID-19 bezobjawowo. Wszyscy doskonale wiemy, że pierwsze przypadki zachorowania na COVID-19 miały miejsce w końcówce roku 2019. Natomiast pierwszy zgłoszony przypadek pediatryczny odnotowano 20 stycznia roku 2020. We wczesnej fazie pandemii liczba zgłaszanych zakażeń u dzieci była stosunkowo niska, jednakże kolejne miesiące przynosiły coraz większy odsetek zachorowań. Aktualnie szacuje się, że przypadki pediatryczne stanowią od 1 do 5% wszystkich zgłoszonych przypadków na świecie. Najczęściej mamy do czynienia z postacią bezobjawową, łagodną bądź umiarkowaną i potwierdzają to zarówno badania chińskie, tureckie, jak również amerykańskie. W porównaniu z pacjentami dorosłymi u dzieci znacznie rzadziej występują objawy, które powszechnie uznawane są za typowe dla infekcji COVID-19. Okazało się, że w badaniach amerykańskich 56% pacjentów pediatrycznych demonstruje gorączkę, czy 54% kaszel, natomiast tylko 13% duszność. W badaniach chińskich odsetek pacjentów gorączkujących jest jeszcze mniejszy, wynosi 41,5%. To, co jest charakterystyczne dla dzieci, to jest to, że stosunkowo często pojawiają się jako pierwsze objawy ze strony układu żołądkowo-jelitowego, a nierzadko są to jedyne, wyłączne objawy, które przebiegają u dzieci w przebiegu zakażenia COVID-19. U większości pacjentów ten przebieg jest bezobjawowy bądź łagodny i zwykle ustępuje po 2 tygodniach od wystąpienia pierwszych objawów. Jeżeli chodzi o przebieg kliniczny, to dokonano tutaj podziału na 5 kategorii ciężkości przebiegu. I tak, pierwsza kategoria, czyli przebieg bezobjawowy, dotyczy największego odsetka pacjentów. I to są to pacjenci, u których nie występują żadne objawy ani kliniczne, ani radiologiczne, natomiast pacjenci ci mają pozytywny wynik na obecność wirusa COVID-19. Kolejna grupa, bardzo częsta, to jest grupa pacjentów z łagodnym przebiegiem. U tych pacjentów występuje z reguły temperatura, ale może to być niska bądź wysoka temperatura, może być zmęczenie, bóle mięśni, ból gardła, bóle głowy, kichanie, suchy kaszel, bardzo nietypowe, bardzo niecharakterystyczne objawy, ale może również dojść do rozwoju objawów żołądkowo-jelitowych, takich jak nudności, wymioty, bóle brzucha, biegunka. Z reguły w badaniu radiologicznym klatki piersiowej mamy nieistotne zmiany, ale mogą być one obecne. Jeżeli chodzi o kolejną grupę, też nierzadką, o przebiegu umiarkowanych, to są pacjenci z objawami zakażenia dolnych dróg oddechowych, czyli głównie z zapaleniem płuc. Towarzyszy temu gorączka, suchy bądź produktywny kaszel, może być świszczący oddech i z reguły towarzyszą temu zmiany w badaniu radiologicznym. Kolejna grupa o przebiegu ciężkim to szczęśliwie się składa, że jest to grupa stosunkowo mało liczna, gdyż dotyczy pacjentów z bardzo szybkim narastaniem objawowości, z dusznością nasilającą się, sinicą centralną, zwiększoną częstością oddechów w wieku niemowlęcym, czyli do pierwszego roku życia. Jeżeli ta ilość przekracza 70 na minutę, a u dzieci starszych 50, to uznajemy, że ci pacjenci zbliżają się do gorszego rokowania. Często u tych pacjentów dołącza się śpiączka, drgawki, senność, ciężkie odwodnienie i z reguły pacjenci ci mają saturację niższą niż 92%, czyli zaczynają być sini. I pacjenci z przebiegiem krytycznym to są pacjenci, u których dochodzi do bardzo szybkiej progresji z objawami niewydolności oddechowej przebiegającej ostro, jak również niewydolności wielonarządowej i to ze strony układu krążenia, ze strony układu moczowego, oddechowego, może dojść do uszkodzenia mięśnia sercowego, a także zaburzeń krzepnięcia. Jeżeli chodzi o wczesne obserwacje dotyczące hospitalizacji, to również na początku pandemii odnotowywano mały odsetek pacjentów leczonych szpitalnie, a już ekstremalnie mało było pacjentów wymagających leczenia w ramach intensywnej opieki medycznej. I tak w tych badaniach chińskich na początkowym etapie okazało się, że tylko 3 pacjentów spośród 171 hospitalizowanych wymagało przyjęcia do oddziału intensywnej terapii. Aktualnie badania wskazują, że przebieg ciężki rozwija 5% dzieci przechodzących infekcję COVID-19, natomiast przebieg krytyczny ma 0,6%. To, co jest charakterystyczne, to to, że ten odsetek pacjentów ciężko i krytycznie chorych jest najwyższy w okresie niemowlęcym, czyli w okresie między pierwszym a 12 miesiącem życia i wraz ze wzrostem pacjentów dziecięcych ten odsetek ciężkich zakażeń maleje, by osiągnąć przed okresem dorosłości poziom 3%.
To, co jest bardzo ciekawe, to to, że wciąż nie stwierdzono transmisji wewnątrzmacicznej wirusa. Okazuje się, że wszystkie badane noworodki urodzone przez matki zakażone wirusem COVID-19 miały negatywne wyniki na obecność wirusa. Również badania amerykańskie potwierdzają, że największy odsetek pacjentów hospitalizowanych to są niemowlęta, czyli te dzieci poniżej 12 miesiąca życia. Okazuje się również, że najcięższy przebieg kliniczny zakażenia COVID-em mają dzieci z wrodzonymi wadami serca, głównie są to sinicze wady serca, ale również pacjenci z chorobami układu oddechowego, takimi jak astma, bądź też z deficytami immunologicznymi, takimi jak niedobory odporności. Co istotne, aż 77% hospitalizowanych pacjentów miało jakąś inną zasadniczą chorobę podstawową, natomiast aż 100% pacjentów hospitalizowanych w oddziałach intensywnej terapii medycznej miało inną chorobę podstawową. Okazuje się, że dzieci z wrodzonymi wadami serca szczególnie ciężko przechodzą zakażenie COVID-19 i to ci pacjenci najczęściej rozwijają poważne powikłania ze strony układu sercowo-naczyniowego. To ci pacjenci stosunkowo najczęściej przyjmowani są do oddziałów intensywnej terapii i to właśnie oni najczęściej wymagają sztucznego wspomagania oddychania. Głównie tyczy to pacjentów z wadami siniczymi. U tych pacjentów w przebiegu zakażenia koronawirusem stosunkowo często dochodzi do nasilenia sinicy. Wynika to przede wszystkim z gorszego utlenowania tkanek obwodowych. Również ciężko infekcję COVID-19 przechodzą pacjenci z obniżoną kurczliwością mięśnia sercowego, z nadciśnieniem płucnym, a także z niedoborami odporności, czyli dzieci z zespołem DiGeorge'a. Badania te potwierdzają również obserwacje brytyjskie. Natomiast należy podkreślić, że większość pacjentów kardiologicznych również ma przebieg kompletnie bezobjawowy i jeżeli chodzi o objawowość kliniczną, to ta objawowość może być mocno zróżnicowana, począwszy właśnie od pacjentów kompletnie bez objawów chorobowych, poprzez pacjentów z bólem w klatce piersiowej, z sinicą, dusznością, kołataniem serca, aż do pacjentów, u których dochodzi do niewydolności układu sercowo-naczyniowego. Pacjentów z wrodzonymi wadami serca podzielono na dwie grupy: pacjentów z siniczymi wadami i niesiniczymi. Ci pacjenci z tej pierwszej grupy nieco ciężej przechodzą infekcję COVID-19.
Do tej grupy zaliczamy takie jednostki chorobowe jak przełożenie wielkich pni tętniczych, dwuodpływowa lewa komora, anomalia Ebsteina, zespół niedorozwoju lewego, ale również prawego serca, skorygowane przełożenie wielkich pni tętniczych, tetralogia Fallota, atrezja trójdzielna, wspólny pień tętniczych, a także całkowity nieprawidłowy spływ żył płucnych. Jeżeli chodzi o niesinicze wady serca, to są głównie wady przeciekowe, takie jak ubytek w przegrodzie międzykomorowej i międzyprzedsionkowej, ale również niedomykalność aortalna, koarktacja aorty, zwężenie zastawki płucnej, zwężenie zastawki aortalnej oraz nadzastawkowe zwężenie aorty. Do grupy pacjentów z najcięższym przebiegiem i z najwyższym ryzykiem zaliczamy pacjentów z pojedynczą komorą lub z krążeniem fontanowskim, pacjentów poniżej pierwszego roku życia z wrodzonymi wadami serca, którzy wymagają leczenia operacyjnego bądź przeznaczyniowego, z wadami siniczymi i przewlekle obniżoną saturacją, to znaczy z taką saturacją, która na co dzień jest niższa niż 85%, pacjenci, którzy są leczeni z powodu kardiomiopatii, niewydolności serca oraz nadciśnienia płucnego, pacjenci po przeszczepie serca, a także pacjenci z wadami towarzyszącymi, takimi jak cukrzyca, nadciśnienie, przewlekła choroba nerek, wątroby czy też przewlekła choroba płuc, a także pacjenci z niedoborami odporności, jak zespół DiGeorge'a czy też zespół Downa. Proszę Państwa, zakażenie to jest jedna sprawa, natomiast okazuje się, że pacjenci po przebytym zakażeniu koronawirusem w pewnym okresie po zakażeniu mogą rozwinąć tak zwany wieloukładowy zespół zapalny u dzieci związanych z COVID-19. Jest to nowa jednostka chorobowa, po raz pierwszy opisana w maju roku 2020. Dochodzi do niej w wyniku zaburzeń immunologicznych i rozwija się ono w następstwie przebytego zakażenia COVID-19 mniej więcej 2-4 tygodnie po tym zakażeniu, a zakażenie to zazwyczaj przebiega bezobjawowo bądź skąpoobjawowo. Do powstania tego zespołu wieloukładowego, które w skrócie nazywamy PIMS, dochodzi mniej więcej u 1 na 1000 dzieci zakażonych SARS-19. Ostry i potencjalny ten zespół zapalny może w konsekwencji doprowadzić do rozwoju istotnych powikłań kardiologicznych, przede wszystkim do ostrego zapalenia mięśnia sercowego z obniżeniem frakcji wyrzutowej lewej komory, a także może doprowadzić do objawów wstrząsów. Bardzo ważne jest skuteczne i odpowiednio wcześnie wdrożone leczenie i dzięki temu możemy ograniczyć odsetek istotnych powikłań.
Najczęstszymi trwałymi powikłaniami tego zespołu PIMS są tętniaki tętnic wieńcowych. Mogą one wystąpić niezależnie od tego, jaki był przebieg kliniczny choroby. W populacji amerykańskiej stwierdzono, że może doprowadzać on do śmierci dziecka mniej więcej w 1,5 do 2% pomimo podjętego leczenia. Pierwsze przypadki PIMS w Polsce odnotowano w maju 2020 roku, natomiast mniej więcej od października notuje się gwałtowny przyrost tych zachorowań i aktualnie ilość pacjentów przyjmowanych na oddziały kardiologii dziecięcej są coraz wyższe. Po to, by rozpoznać PIMS, pacjent musi spełniać pewne kryteria. Przede wszystkim są to dzieci, czyli ten zakres od 0 do 18 roku życia. Najczęściej jest to wiek 9 lat i są to tak zwani młodzi nastolatkowie. Kryterium niezbędnym jest stwierdzenie gorączki powyżej 38,5 stopnia, która utrzymuje się co najmniej przez 3 dni. Musimy my jako lekarze stwierdzić podwyższone wartości wskaźników zapalnych, natomiast Państwo jako rodzice obserwują często objawowości ze strony innych różnych układów, takich jak z przewodu pokarmowego, to jest często silny ból brzucha, wymioty, biegunka, ze strony układu krążenia to jest niskie ciśnienie, taki początek wstrząsu, zapalenie mięśnia sercowego, to również stwierdzamy my jako lekarze w badaniu echokardiograficznym. Wówczas czasami stwierdzamy obecność zmian w tętnicach wieńcowych, takich jak tętniaki. Jeżeli chodzi o układ nerwowy, obserwujemy u tych dzieci apatię, drażliwość. To jest coś, co najczęściej obserwują rodzice, ale może to być również ból głowy. Jeżeli chodzi o objawy ze strony układu oddechowego, obserwujemy wówczas kaszel, duszność, cechy zapalenia płuc, płyny w opłucnej, a także ból w klatce piersiowej. Może pojawić się również wysypka, może dochodzić do nastrzyknięcia rogówek oka, a także obrzęków dłoni i stóp. Mogą również pojawić się cechy zaburzonego krzepnięcia. Jeżeli chodzi o potwierdzenie tej jednostki chorobowej, należy potwierdzić ją bądź to wykonując badanie PCR w kierunku obecności wirusa, bądź też wykonać test antygenowy, albo oznaczyć poziom przeciwciał w kierunku SARS-CoV-2, bądź też wystarczy udokumentowana istotna ekspozycja na COVID-19 w okresie minionych 4 do 8 tygodni.
Ze względu na istotną ilość powikłań dzieci, u których rozpoznajemy zespół wieloukładowy PIMS, wszyscy ci pacjenci powinni być hospitalizowani, powinni być przyjęci do oddziału szpitalnego, optymalnie, najlepiej w placówce, która posiada oddział intensywnej opieki medycznej dla dzieci, jak również ma możliwość wykonania konsultacji kardiologicznej. Mniej więcej u połowy pacjentów, u których rozpoznano zespół PIMS, stwierdza się niewydolność lewej komory, a czasami rzadziej, istotnie rzadziej, ale czasami również stwierdza się wstrząs. Zazwyczaj do gwałtownego pogorszenia stanu klinicznego dochodzi mniej więcej po 4-6 dniach od początku gorączki. U każdego z tych pacjentów należy pobrać wymaz w kierunku koronawirusa. Jak również u każdego z tych pacjentów koniecznie należy wykonać badanie elektrokardiograficzne, czyli EKG, jak również badanie echokardiograficzne na obecność bądź to upośledzonej kurczliwości, bądź też stwierdzenia powikłania, jakim jest powstanie tętniaków w tętnicach wieńcowych. U zdecydowanej większości pacjentów dochodzi do cofnięcia się tych objawów wraz z wycofywaniem się stanu zapalnego. Jeżeli chodzi o kontrolę dzieci, które przeszły zapalenie PIMS, to obowiązuje ich kontrola po wypisie ze szpitala aż do momentu, gdy przyjmują leki z powodu właśnie zapalenia wieloukładowego PIMS. Jak również tych pacjentów obowiązuje zwolnienie z zajęć sportowych oraz wychowania fizycznego. Tyczy to wszystkich dzieci przez 6 tygodni, natomiast u pacjentów, u których stwierdza się zmiany w tętnicach wieńcowych do momentu normalizacji średnicy tętnic wieńcowych, natomiast u pacjentów z uszkodzeniem miokardium, czyli mięśnia sercowego, jest to uzależnione od lekarza kardiologa, który wykonuje badanie echokardiograficzne. Nadzór lekarski nad chorym musi być co najmniej przez 6 tygodni lub dłużej w przypadku utrzymywania się nieprawidłowości po przebyciu choroby. Proszę Państwa, ja tym slajdem chciałem serdecznie podziękować Państwu za uwagę. Zachęcam również do skorzystania z linku poniżej, przy pomocy którego będziecie Państwo mogli zadawać pytania. Serdecznie dziękuję za uwagę. Życzę wszystkiego dobrego. Do widzenia.